Dobra, wychodzimy stąd, tak?
Wychodzimy.
Czy idziemy dalej?
Nie, poczekaj.
Idziemy dalej jakoś.
Trepu, trepu. Fizyka nawet. Przeszmuglowali trochę fizyki z peceta. Bo na pececie bardzo mi się podoba fizyka świata.
No. Ale kontrola jest bardzo przyjemna. Ja jestem, wiesz, tak jak ja gram zazwyczaj myszka, klawiatura, yy, to tutaj bardzo przyjemnie mi się prowadzi tą postać.
Mhm.
Co prawda zapominam o tym, że chodzę analogami, a nie strzałkami, ale...
Ale przyzwyczaił się. Nie tak jak nie od razu wy... Berlin wybudowano.
Zobaczmy, co tutaj będzie, czy co tutaj jest.
Przegniły pień. Ha, stop, przegni... Zabiłem przegniłego pnia. Jestem bohaterem wioski.
Ale teraz pytanie, jak ty zbierasz złoto, to ja też zbieram złoto? Coś mi się dostaje, czy nie?
Zobacz, ja mam czterdzieści, czterysta pięćdziesiąt cztery sztuki złota.
No. Ja też mam czterysta pięćdziesiąt trzy, czyli mam jakieś wspólne złoto, tak?
No to zbieramy razem. Tak. Nie no, zbieramy.
<laughs> Sorry.
Dobra.
Czekaj, czy mogę rozbijać dynię? Mogę rozbijać dynię.
Mogę. Będziesz bohaterem. O, mur też, patrz. Troszeczkę. Dobra, już.
Dobra, żeśmy rozbiliśmy mura.
Rozbiliśmy. Już wykorzystaliśmy cały silnik fizyczny na ten element. O.
Ogden i jego żona zaproponowali, bym razem z babcią nadal u nich mieszkała. Teraz, gdy skończyły się kłopoty, chyba tak zrobimy.
O, tam coś mamy.
Ta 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 ta.
Mięsne jeże!
Wciąż pytają mnie, też
Nie, to nie są jeszcze mięsne jeże.
Ukrytego skarbu. Ujrzałem coś przerażającego. Stertę zwłok.
Na pewno wszyscy zwracają uwagę na te dzienniki.
Ale gdy zacząłem szukać u nich
To znaczy jak gram sam, no to wiesz, lubię, ale...
zaczęły ożywać.
Słuchaj, podoba mi się to, że można robić różne kombinacje multiplayera.
Skarb będzie
Na przykład teraz, gdybyśmy podłączyli konsolę do sieci, byśmy mogli grać z dwoma ludźmi.
No.
Z...
A, na cztery. Możemy też grać na cztery osoby na jednym kompie w sumie.
Na cztery. Na innej konsoli.
Czy na jednym, na jednej konsoli. Z tego co się orientuję.
No to ty. Możemy.
Poczekaj, o.
Ja mam, albo na przykład mogę we trzech grać, jedna osoba w sieci.
Czekaj, poczekaj, bo skończyła mi się, skończyła mi się ta y, mana.
Mana.
Energia duchowa. Nie mana. Jak ona się regeneruje? W jaki sposób?
A Huk wie, ja gram barbarzyńcą w takich grach.
Chuj wie.
Poczekaj, pewnie się zregeneruje tam.
Pewnie przy atakach jakoś będę atakował, będzie mi się regenerować.
Ta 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 ta.
To, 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 to. Tu byliśmy.
Tu byliśmy?
Zatęchła piwnica, tak. Czekaj, zobaczmy sobie mapę. O, tam jest przejście na górze.
A, tam jest, tam jest Kropeks. Dobra, jazda.
Tam jest kropeks, a to, kurde ten czarno-biały ekran, tak? Nic nie widać.
Ale nie, te moje skrzydła poszły na czarno-białym tle wyglądają bosko.
Hmm.
To taki efekt z lat sześćdziesiątych, taki tani. Cześć!
Potrzebuję siły duchowej.
O, widzisz?
Tak, jak tłukę, jak tłukę moby, to mi się regeneruje. O, a żeś mu kombo zasadził.
Ale wiesz... Powaliłem go.
Aha, tego się nie da otworzyć.
Chodź.
Myślałem, że może da się otworzyć tą piwnicę.
Ona jest stra... To znaczy, rozumiem, o co chodzi fanom, że na przykład grafika jest zbytnio taka jaskrawa. To, zna... to znaczy, wiesz, taka za bardzo bajkowa w porównaniu do Diablo dwa.
No.
I rozumiem to, że fabuła... Bo fabuła, jestem w drugim akcie, wydaje mi się, że jest lepiej poprowadzona niż w trójce, ale jest mniej...
Niż w dwójce.
niż w dwójce, ale jest mniej... Jakby to powiedzieć, jest mniej smakowita.
Przerażenie duchami. Te przeklęte stworzenia mogą teraz odpocząć.
Umarli. Zaczęli nas pożerać, kiedy spaliśmy. Są wszędzie. Uciekaj! Ratuj się!
Serio? O, patrz. Ta, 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 ta. Teraz patrz, czas na gałeczkę. Ta, ta, ta. Oczywiście zabrzmiało to źle.
Ga- a czas na gałeczkę?
Mhm.
Dobra gałeczka, dobra gałeczka.
Paweł, błagam cię, nie, nie ciągnij tego.
<laughs>
Nie przemyślałem tej kwestii. Czuję się z tym źle. I czuję się
Ojej, jesteś takim wielkim, przerażającym, żygającym... <laughs> żygającym zombiaki.
żygającą.
No to tego, tego jeszcze nie było.
A te żygające zombiaki to są właśnie te matki.
Są matki.
Tak, one żygają zombie. zombie. To trzeba mieć dobrą przeponę.
Osiągnięto punkt kontrolny. Stare ruiny.
O.
Dobra, poczekaj. Stop, zatrzymajmy się. Ehm. Chciałem rzucić suchara, znaczy powiedzieć, że jesteś takim wielkim, wyrośniętym, umyślonym mężczyzną i ciągniesz w jakiś ciemny las biedną niewiastę. <laughs> Ale nie.
Suchar time.
Yy, suchar time, tak. Yy, biedna niewiasta. I teraz yy, masz skrzydła.
Ja mam skrzydła i to niebiańskie.
Ja nie ufam gościom ze skrzydłami.
Za dużo dogmy, za dużo dogmy.
<laughs>
Tristram.
Ale krasny film.
Diablo odcisnął tu swoje piętno.
Kras, dobry film. Cicho, cicho, bo coś, się, coś tam się gada.
Potrzebuję siły duchowej.
Mnie zastanawia, bo w niektórych recenzjach słyszałem, że w angielskich, czy w niektórych recenzjach angielskich e, czytałem, że po prostu można przejść grę, klepiąc jeden klawisz.
O! Na pewno.
No de facto tak, ale no...
Jak grasz na łatwym, to prawdopodobnie...
No ale jak robię tutaj kombosy, wiesz, jak odwalam tutaj kombosy z... w drugim akcie, bo na razie tutaj to mam dwa przyciski na krzyż.
Czekaj. Już mam trochę ponad tysiąc sztuk złota, a ty? Tak pewnie masz tyle samo, dokładnie. Czyli jak zbierasz ty te...
O, patrz, piwnica. A, o!
Czekaj, bo tam mamy trupa. Dużo trupów.
Za mało furii.
Domowe przedszkole, wszystkie trupy kocha.
A mi się czasami z... analog czasami się automatycznie przewraca, to znaczy ja sobie tak automatycznie paluszkiem męgam. No dobra. Przycisz, Paweł, trochę, bo wydaje mi się, że będziemy mieli znowu problem.
Eee, możemy mieć. Możemy mieć problem z dźwiękiem, poczekaj. To zróbmy inaczej, stary. Zróbmy inaczej.
Jeszcze zabierze mnie ze sobą do Kalderii.
Eee, weź w ustawienia.
Sam głos.
Eee, tak, wycisz efekty tak do minimum.
Nigdy nie sądziłam, że ujrzę na własne oczy. Szkoda mi zostawiać Ogdena i jego żonę, ale Aria twierdzi, że znajdzie
Ale to wtedy się nawet...
Efekty wycisz tak do, nie wiem, dwudziestu procent.
lekarstwo na moją koszmary.
Ale to nawet ludzie nie będą słyszeć na naszym filmiku.
Eee, będą słyszeć efekty, a najważniejsze tak naprawdę jest, żeby była w tle jakaś muzyka i dialogi, które się pojawiają. Przynajmniej takie jest moje zdanie.
No dobra.
Dobra, do piwnicy.
Jakby co, to wina Pawła.
No właśnie. Złomasiu.
Czep się. Beczko śmiechu. <laughs>
Uuu, mój trup. Znajdź se własne trupy. O, ten jest mój.
A ja patrz, ja już mam swoje kółeczko adoracji. Ty naprawdę ja nie widzę... A, pomyliły mi się postacie, bo oczywiście nasze... Oczywiście nasze kręgi wokół postaci wyglądają tak samo.
No słuchaj, to są... O.
No dobra, poczekaj. Jest coś nowego? A, to lepszego. Mhm. Żebym zaraz nie dostał orgazmu od tych zajebistych przedmiotów.
No to coś mi się udało zebrać.
Tak, gacie. Oj, założono od razu.
Aha, czyli jak coś trafi, a tego nie mam na sobie, to mi się samo zakłada, tak?
Mhm. Albo jest... Nie, nie jest lepsze, bo wtedy się nie zakłada. Tylko jak coś wiesz, nie miałeś.
Aha.
Jesteśmy bohaterami, rozpieprzamy chałupy. I piwnice.
Tak, bo każdy porządny bohater w świecie fantasy wchodzi do dowolnej chałupy <laughs> i robi tam rozpierduchę.
Dokładnie, a potem...
No to ina- inaczej nie jest bohaterem.
A potem biedna rodzina myśli, co się stało.
Dobra, obczajmy mapę, co się dzieje, gdzie my jesteśmy.
No, tutaj, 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 tutaj. Już blisko jesteśmy.
Yy, tu jesteśmy blisko, czyli musimy iść w prawo.
Ale wiesz co? Poeksplorujmy.
Poeksplorujmy tutaj.
Idziemy. Chodź tu. Nie tu, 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 tu.
Ale tam mieliśmy poeksplorować.
Tu, tu, tutaj będziemy eksplorować. Opa, tutaj coś... Ostał się?
Coś się sypie. O!
O, sypie się człowiek. Nie, no tak... Gierka jest naprawdę przyjemna. To nie, wiesz, no nie dałbym tej grze dziewiątki.
Pragnieniem siły duchowej.
Bo jednak widzę, że ona jest troszeczkę tak...
Nie no, gra na dziewiątkę to musi sobie zasłużyć. Naprawdę zasłużyć i...
Na ósem, no tak siedem osiem.
Słuchaj, taki first look, no to właśnie siedem a osiem. Kontrola jest, sterowanie jest w porządku, naprawdę w porządku.
Jest dobrze przeniesione.
Eee, nie spodziewałem się tak dobrze przeniesionego sterowania, bo nawet ja będąc, nawet ja będąc totalnym noobem ogarniam, co się tu dzieje.
No wiesz, nie gramy Magic... Le lepiej ci to idzie niż w Raymanie.
Tak, zdecydowanie lepiej. W tę stronę idę, a to jest portal.
No to wiesz, portal tak jak w...
Do nowego Tristram.
Mamy tam się przenieść, okej.
Okej, no.
Portale to jest ważna rzecz, bez nich po prostu granie w Diablo byłoby do dupy.